Dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podcastu okołoksiążkowego Znak Litera Człowiek. Przed mikrofonem Marcin Piotrowski. Chciałbym się z Państwem podzielić refleksją na temat książki, którą już kiedyś czytałem, ale czytałem ją jakiś czas temu, bo chyba w czwartej klasie liceum, czyli 7 lat temu, jak dobrze liczę. I jest to książka Jerzego Andrzejewskiego Popiół i diament. Tytuł, który czytał właściwie każdy licealista, dlatego że znajduje się, przynajmniej kiedyś znajdował się w zestawie lektur obowiązkowych, nie wiem jak jest teraz. I to jest książka, którą kiedyś czytałem i z której mam wrażenie, że niczego nie zrozumiałem. Jest to też krótka refleksja na temat tego, dlaczego warto wracać do lektur, które czytało się kiedyś, kiedy człowiek był bardzo dojrzałym osiemnastolatkiem, no ale jednak w tej chwili jest nie to, że jakoś bardziej, ale może troszkę bardziej dojrzałym i nie osiemnastolatkiem. Mamy więc książkę, która stanowi trochę kanon polskiej literatury XX wieku. Książkę, która opowiada o, można byłoby powiedzieć, że pierwszych dniach wolności, ale to nie są pierwsze dni wolności, bo ta wolność w tym Ostrowcu już jakiś czas była, natomiast opowiada o dniach właściwie kończących formalnie II wojnę światową. Mamy historię, która jest oczywista, znana, więc myślę, że nie spoiluję jej tutaj, mówiąc o różnych rzeczach z tej książki, które gdzieś będę odnosił się do pewnych zdarzeń, które miały miejsce, dlatego że zakładam, że Państwo tę książkę znacie po prostu. Przy lekturze tej książki teraz uświadomiłem sobie, że to, co pamiętałem z tej książki, to był taki mały wycinek i tak rzeczywiście to pamiętałem tylko wątek Maćka Chełmickiego i to była chyba jedyna osoba, czy właściwie to jego zadanie, ta jego postać, to była jedyna osoba, która gdzieś mi w tej książce tak zapadła na te długie lata w pamięci. A mnóstwo rzeczy, które w tej książce teraz znalazłem, gdzieś je wyparłem albo po prostu czytałem tę książkę, będąc, no nie chcąc jej przeczytać, czytając lekturę, zmuszając się i starając się raczej odrobić przysłowiową pańszczyznę na język polski. Wziąłem teraz tego Andrzejewskiego już po lekturze Lawiny i kamieni i wydaje mi się, że bardzo dobrze, że tę książkę czytałem po lekturze książki Bikont i Szczęsnej, A to dlatego, że w ogóle inaczej patrzę teraz na postać Andrzejewskiego. To znaczy ja się nigdy nie interesowałem jego twórczością. Wiem, że po lekturze Lawiny i Kamieni i po lekturze Popiołu i Diamentu ja właściwie śmiało mogę powiedzieć, że z całą tą jego twórczością się zapoznam. Z całą, właściwie jeszcze nawet z rzeczami przedwojennymi myślę, że będę czytał je sobie systematycznie i chronologicznie po to też, żeby widzieć, jak się autor rozwija. Ja to robiłem przy Skworeckim i myślę, że zrobię tak samo przy Andrzejewskim. I kiedy brałem tę książkę do ręki teraz, to spodziewałem się, że dostanę brutalną opowieść polityczną o umacnianiu władzy ludowej. Że dostanę książkę, która jest napisana na zamówienie, że dostanę książkę, która zgubi odcienie szarości, że dostanę książkę, którą będę czytał i z którą się będę nie zgadzał. I było dokładnie odwrotnie. To znaczy czytałem tę książkę, czytałem Popiół i Diament i byłem zaskoczony jakością tej prozy, tym jak to jest dobrze napisane, ale przede wszystkim byłem zaskoczony głębią refleksji i w ogóle głębią całej tej książki, którą de facto teraz odkryłem, którą de facto teraz przeczytałem po raz pierwszy, powiedziałbym, bo nie liczę tej lektury z młodości. Jako osoba dorosła przeczytałem Popiół i Diament właściwie teraz. Kiedy mówiłem, że obawiałem się, że tam będzie pokazana, że to będzie książka napisana na zamówienie, że to będzie książka propagandowa, to jakieś elementy oczywiście takiego sposobu pokazywania świata, pewnej wizji świata tam są. Ale po lekturze Lawiny i Kamieni wiem, że wynikało to nie z koniunkturalizmu Jerzego Andrzejewskiego, tylko z jego w tamtym okresie jakiejś wiary w tę nową Polskę, Polskę powojenną, Polskę się zmieniającą. I mimo wszystko, mimo nałożenia tego filtra, mimo podkręcenia tej książki w wielu momentach w takim kierunku jednak nieco propagandowym, byłem teraz zaskoczony, jak ta literatura się broni. Byłem zaskoczony, jak to jest dobrze napisane. Byłem zaskoczony jakością obserwacji i głębią problemów moralnych, które ta książka stawia. I wiem, że będę mówił rzeczy niepopularne, ale być może jest tak, że odebrałem tę książkę w sposób pozytywny, dlatego że do jakiegoś stopnia utożsamiam się z wizją świata tam przedstawioną. Że nie chcę potępiać w czambuł Polski Ludowej, że nie będę bardzo jednoznaczny czy bardzo radykalny w ocenie sytuacji, która tam miała miejsce, która jest pokazana w książce, która dotyczyła nas historycznie.
Dlatego nie przeszkadzało mi zupełnie Andrzejewskiego pokazanie chociażby starych elit. Nie przeszkadzało mi zupełnie to, w jaki sposób była pokazywana przedwojenna arystokracja tuż po wojnie. Co więcej, byłem tym zachwycony. To znaczy ten rodzaj podśmiewania się, takiego na poziomie językowym, dystansowania się wobec przedwojennych elit, no nie ukrywam, że mi się podobał. I oczywiście zdaję sobie sprawę, że były inne osoby, osoby były różne, ale patrząc, jak Andrzejewski radzi sobie z tym na poziomie języka, na poziomie pokazania wizji świata tych osób, to mam wrażenie, że Puciatyccy, że chwali Boga jako miejscowość, to jest tak cudownie, lekko prześmiewczo pokazany ten świat, który wtedy był światem odchodzącym. I teraz na to patrzymy z perspektywy historycznej. Ale wtedy nie wiem, czy była inna perspektywa, która mogła być perspektywą jakoś sensowną niż perspektywa krytyczna. Niż perspektywa krytyczna na elity II Rzeczpospolitej, które doprowadziły do pewnej sytuacji politycznej, które wcześniej doprowadziły do pewnej sytuacji społecznej. Więc pokazanie tutaj tych elit, pokazanie hrabiostwa, pokazanie ich odklejenia się od rzeczywistości, takiego skupienia na sobie, jednocześnie jakichś takich ograniczeń intelektualnych, które oni gdzieś tam mają, bo nie potrafią odnaleźć się w nowej sytuacji, nie potrafią zaakceptować nowej sytuacji. Trudno się im dziwić nawet, bo ta sytuacja jest bardzo nowa, bo to jest sytuacja, mówimy tutaj w końcu o początku maja roku 45. Nie było wiadomo, jak historia się potoczy. Można się było pewnych rzeczy domyślać, natomiast wszystko jest tymczasowe. Ale tutaj bawiłem się przednio, muszę przyznać, słuchając rozmów hrabiostwa i patrząc na ich sposób odnajdywania się w świecie i wiedząc, że to jest podkręcone oczywiście, i wiedząc, że jest tutaj, nie chcę powiedzieć, że realizowane zlecenie polityczne, ale że autor odnosi się do tego i pokazuje swoją wizję, a jest zdystansowany wobec tej grupy społecznej, wobec tej klasy. No i mimo wszystko to mi się podobało, mimo wszystko uważam, że to jest zrobione z klasą i mimo wszystko uważałem, że to nie opisuje sytuacji i nie opisuje klasy społecznej, której nie ma, której nie było. Wydaje mi się, że to dosyć trafnie obrazuje mentalność pewnych elit. Pytanie, do jakiego stopnia ta mentalność i ten typ osobowości, który tutaj jest tam pokazany, do jakiego stopnia on był obowiązujący, trudno mi powiedzieć. Natomiast gdyby ktoś mnie zapytał, czy to jest prawda, to powiedziałbym tak, to mi się wpisuje w moje rozumienie tych przedwojennych elit, tych przedwojennej arystokracji. Byliby to ludzie, którzy są skupieni na przeszłości, którzy są skupieni na zabawie, którzy są skupieni na jednostce, na nich samych, którzy uważają, że im się pewne historie należą. I zarówno te ich rozmowy, jak i te zachowania, które gdzieś tam mają miejsce, chociażby podczas odwiedzin w tej restauracji Monopol, kiedy hrabia jest oburzony, że nie ma dla niego stolika, no wydaje mi się, że dość są trafne obserwacje. Ale oczywiście to jest podkręcone. I tak samo podkręcone są obserwacje dotyczące przedstawicieli nowej władzy. No bo zarówno Szczuka, jak i Podgórski są pokazani jako takie osoby idealne, jako takie osoby głęboko ideowe. Pokazana jest ta ich droga polityczna, ich wcześniejsze życie, takie właściwie takie migawki z życia, tego jak żyli, co stało się, że stali się tymi osobami, które są tu, a nie gdzie indziej. Te ich wątpliwości moralne, ale to są takie wątpliwości moralne między wyborem dobrym a jeszcze lepszym. To są zupełnie inne wątpliwości moralne niż dylematy ludzi uwikłanych w nieco bardziej skomplikowane sytuacje. I jest tego oczywiście też trochę za dużo tutaj. I oczywiście te postacie są nieco zbyt pomnikowe. One się właściwie takie stały, o czym powiem za chwilę jeszcze. Ale nadal uważałem, że one są do jakiegoś stopnia prawdziwe. Być może dlatego, że chciałem tak wierzyć. No i mamy też portret trzeciej grupy, czyli młodzieży. Tej młodzieży, która przeszła przez okupację i która jest zagubiona, która jest do jakiegoś stopnia otumaniona, trochę zaczadzona pewną ideą, która gdzieś wcześniej funkcjonowała, która nie bardzo wie, jak się ma w tej nowej rzeczywistości odnaleźć, bo nie wie, że przyszła nowa rzeczywistość, która jest do jakiegoś stopnia manipulowana, oszukiwana i która tak naprawdę poniesie główny koszt tej zmiany, która się dokonuje i tego, że wychowała się ta młodzież w ramach jednego systemu wartości, a teraz pojawia się świat, który będzie mówił o innym systemie wartości i te ichnie wartości niekoniecznie będą tymi, które ten świat będzie chciał docenić. To były te trzy główne grupy. Jest czwarta grupa, czyli ci wszyscy ludzie nowi. Ludzie nowi, nowi, ludzie nowi, starzy, ci, którzy nie są może, nie byli tą arystokracją, ale funkcjonowali w tamtym świecie poprzednim, czyli przedsiębiorcy, czyli sędziowie, czyli ta taka, no nie chcę powiedzieć, że elita, ale nazwijmy to grupa, używając tego określenia marksistowskiego, można byłoby powiedzieć, że to była burżuazja.
Ludzie mieszkający w miastach, zajmujący jakieś wyższe pozycje zawodowe. Oni też są tutaj bardzo, bardzo przerysowani, o chociażby postać dziennikarza Pieniążka, takiego trochę alkoholika, trochę takiego cwaniaczka. No jest prezydent miasta, jest właściciel restauracji, jest sędzia. Ci ludzie wszyscy zasadniczo może nie są do końca źli, ale na pewno nie są do końca dobrzy i na pewno mają coś na sumieniu. I to portretowanie sumień tutaj, portretowanie tego aspektu psychologicznego tych osób zrobiło na mnie duże wrażenie. Bardzo mi się to w tej książce podobało. I fragmentami, kiedy czytałem o tych ich wątpliwościach, o tym, co myślą, jak się czują, dlaczego podejmują pewne decyzje, co ich motywuje, to miałem takie wrażenie, że Sapkowski, pisząc Wiedźmina, w dużym stopniu, nie wiem, czy opierał się na tym, co napisał Andrzejewski, ale że miałem wrażenie, że czytam trochę fragmentami sposób postrzegania świata Geraltowy i nie chodzi o wartości, ale o sposób odbierania tego świata, o stawianie sobie pytań, o takie bycie w ramach wątpliwości, o to, że nie do końca wiemy, o takie rozchwianie decyzyjne. I to jest tutaj pięknie pokazane, to znaczy to wybrzmiewa, ta książka wybrzmiewa jako na pewno książka psychologiczna. To jest powieść psychologiczna, która ma różne jeszcze inne atrybuty innych typów powieści, ale jako powieść psychologiczna ona niewątpliwie funkcjonuje. I teraz warto spojrzeć sobie na to, jak ta książka powstawała. Bardzo Państwa zachęcam do lektury pracy doktorskiej pani Soni David, która napisała pracę pod tytułem Popiół i diament Jerzego Andrzejewskiego, recepcja, tekst, gatunek. Ta praca doktorska została złożona w roku, czy obroniona w roku 2007 na Uniwersytecie Śląskim. W opisie odcinka znajdziecie Państwo link do tej pracy i jest to świetne uzupełnienie książki. Dlatego, że pani Sonia David w swojej pracy dokonuje podsumowania, takiej analizy tego, jak Popiół i diament zmieniał się na przestrzeni lat. Ona posługuje się koncepcją trzech wydań. Wydanie pierwsze, jeszcze nieopublikowane, ale które nazywało się Zaraz po wojnie. I taki był oryginalny tytuł tej powieści. Wydanie z roku 47, czyli książka powstała w roku 47. Potem książka, która została wydrukowana w roku 48, Popiół i diament, zasadniczo uważany za pierwsze wydanie, ale u niej drugie. I wydanie drugie Popiołu i Diamentu, tak zwane, ale z perspektywy całej powieści to jest trzecia wersja Popiołu i Diamentu, czyli to poprawione wydanie z 54 roku.
I jeżeli zajrzycie sobie Państwo do tego doktoratu, do czego bardzo zachęcam, bo on jest bardzo dobrze napisany, ale jednocześnie jeżeli znacie Państwo książkę, to będziecie sobie Państwo w stanie przeskoczyć do odpowiednich wątków i w ogóle spojrzeć trochę inaczej, bardzo tak detalicznie na niektóre fragmenty tej książki. I wydaje mi się, że zajrzenie tam daje taką szansę porównania tekstu, daje szansę zobaczenia, jak książka się zmieniła, jak zmieniała się narracja, jak Andrzejewski pracował na tekście jako pisarz, które rzeczy były poprawiane w kolejnych wydaniach. Bo nie jest tak, że poprawione były tylko rzeczy o wymiarze, nazwijmy to politycznym, że postacie, które powinny być dobre, zostały, że tak powiem, odlane w brązie, wykute w kamieniu i że postać Szczuki czy że Podgórskiego została poprawiona, uwznioślona nieco, że to jest jedyna zmiana w tej książce. To jest oczywiście zmiana, natomiast widać, jak Andrzejewski jako pisarz pracował na tekście, jak skracał zdania, jak pozbywał się zbędnych przymiotników, jak zmieniało się postrzeganie rzeczywistości trochę jego. Świetnie to jest pokazane. Bardzo Państwa zachęcam chociażby do przejrzenia tego doktoratu, bo to jest, wydaje mi się, w kontekście czytania tej książki znacząca rzecz. No i właśnie, i tam autorka wspomina o tym, że Popiół i diament to jest powieść do jakiegoś stopnia psychologiczna, ale jest to też powieść polityczna i o tym wiemy, ale jest to też powieść społeczna. I ten wątek społeczny, ten wątek pokazania społeczeństwa tuż po wojnie, właściwie kiedy ono się kończy, pokazania życia w Ostrowcu, pokazania tych klas, pokazania sposobu postrzegania świata przez tych ludzi, jest dla mnie zachwycający. Bardzo mi się to podobało. Podobały mi się też bardzo w tej książce konflikty moralne, które tu są pokazane. Ja lubię takie rzeczy, lubię szukać tragizmu i dostrzeganie tragizmu uważam za taki element tożsamościowy łączący nas z kulturą grecką, z takim fundamentem kultury europejskiej i szukam tego tragizmu. I ten tragizm pokazany w postaci sędziego Koseckiego, czyli tego, że człowiek, który przed wojną był sędzią bardzo przyzwoitym, potem staje się kapo w obozie koncentracyjnym, potem wraca, ta jego tajemnica zostaje odkryta. Ta jego relacja z żoną, tragizm tego. Tragizm tego, że człowiek, który innych oceniał, teraz sam gdzieś znalazł się w takim dziwnym miejscu. Później relacja jego z Podgórskim, próba wyjaśnienia tego, próba usprawiedliwienia się.
Cały wątek Chełmickiego, tych jego dylematów, czy zabić, czy nie. Wątek tych młodych akowców, którzy próbują jeszcze coś w ramach tej nowej rzeczywistości zrobić. Genialny wątek Kalickiego, tego przedwojennego socjalisty lewicowca, który jednakowoż bardzo mocno oddala się od Szczuki i niby jest lewicą, ale jednocześnie nie chce być komunistą. No cudnie to jest pokazane, pięknie to jest pokazane i świetnie napisane. I kiedy czytałem tę książkę, to dotarło do mnie jedno. To dotarło do mnie, jak bardzo ta książka różna jest od książki, o której jakiś czas temu opowiadałem Państwu. Książki, która opisuje dokładnie ten sam okres, dokładnie właściwie co do dnia ten sam okres, tylko historia rozgrywa się w Czechach, a właściwie w Czechosłowacji. I mówię tu o książce Skvoreckiego Tchórze. Jeżeli Państwo znacie Popiół i Diament i przeczytacie sobie Tchórzy, to zobaczycie, jeżeli znacie Państwo Popiół i Diament i przeczytacie sobie Tchórzy, to zobaczycie dwie paralelne historie, które toczą się w odległości od siebie małych kilkuset kilometrów, dotyczą ludzi w bardzo podobnym wieku, dotyczą miejsca w bardzo podobnej sytuacji, czyli właściwie wycofania się Niemców, czy wkroczenia oddziałów radzieckich akurat, no takie pierwsze dni wolności. I jak zobaczycie sobie, jak o tym pisze Skvorecki, a jak o tym pisze Andrzejewski, to będzie widać, moim zdaniem, tę fundamentalną różnicę na poziomie takiego charakteru narodowego, na poziomie sposobu postrzegania rzeczywistości. To będzie widać tę różnicę gigantyczną między Polską a Czechami. To są te same dni, to jest niesamowite porównanie, to są te same dni, ta sama historia, bardzo podobni ludzie, zupełnie inne przedstawienie tego, zupełnie inny sposób postrzegania rzeczywistości, zupełnie inne dylematy. Fantastyczne to jest, fantastyczne to dla mnie było i myślę sobie, że kiedy będę uruchamiał ten mój podcast w języku czeskim, to myślę, że zestawienie tych dwóch powieści, myślę, że to będzie otwierający odcinek w moim zestawieniu dla braci Czechów, jak będę mówił o tym, jak się postrzega Czechy z Polski, to zestawienie tych dwóch powieści jest moim zdaniem bardzo znaczące, bardzo znaczące. Powstałe prawie w tym samym okresie, no napisane Skvorecki był dużo młodszy, ale to jest ten sam okres, ta sama historia, bardzo podobni ludzie, kompletnie różne wizje świata. Bardzo Państwa zachęcam, żebyście spróbowali, nie wiem kiedy czytaliście ostatnio Popiół i Diament, jeżeli czytaliście dawno, to bardzo Was zachęcam, żeby spojrzeć na tę książkę całkowicie na świeżo, odłożyć wątek tego, że ktoś kiedyś uważał, że to było napisane na zamówienie, że to miało spełniać jakąś rolę. Nie. Spójrzmy na to jako na literaturę, a jest to literatura naprawdę wysokich lotów. Ja jestem tą książką zachwycony.
I będę czytał Jerzego Andrzejewskiego więcej i myślę, że on w ramach tego mojego podcastu będzie powracał. Bardzo dziękuję Państwu za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Dziękuję za słuchanie tego podcastu. Powrócę do Państwa w stosownym momencie. Tymczasem żegnam się. Przez mikrofon mówił do Państwa Marcin Piotrowski. Do usłyszenia.